Jesteśmy na wyspie Skye, stoimy nad morzem, zbiera się i zanosi się na burzę. Sprawdźmy, z której burzy będzie większy deszcz. Czy będzie to Dark Storm, czy Storm? Obydwa standardy z Taliski. Sprawdźmy, który jest lepszy. Zapraszam. Witam, nazywam się Marcin. Zapraszam do degustacji whisky. Dzisiaj mamy dwa standardy z Taliski. Jesteśmy na wyspie Skye. Mamy whisky, które są dymne, które są lekko dymne, które obydwie są no establishment, czyli obydwie nie mają podanego wieku. Innych. Z tego co wiemy tylko, że są to beczki reaktywowane i wypalane, z tym, że Dark Storm gdzieś doczytałem, że bardziej wypalane beczki, albo że po prostu w tym wypuście, w tym beczu po prostu mamy więcej tych wypalanych beczek. Jeśli chodzi o Storm, beczki ponownego napełnienia i tak to chyba jest po polsku, i również te reaktywowane beczki. Obydwie mają 45,8% pojemności alkoholu, czyli prawie 46%. Obydwie są filtrowane na zimno i obydwie są farbowane. Nie wiem, czy to widać akurat przy tym świetle, przy tej kamerze, przy tych butelkach. Dark Storm jest naprawdę ciemniejszy, ale to nie znaczy, że ta whisky jest po prostu... To nie znaczy, że ta whisky jest ciemniejsza, dlatego że dłużej była w beczkach. Może dlatego, że te beczki były bardziej wypalane, ale raczej zakładam, że Diageo po prostu dodał tutaj więcej karmelu, aby uzyskać taki ciemny kolor. Jeśli chodzi o ceny, Storm można kupić od 29 do 35 euro tutaj u mnie. Patrzałem w Polsce od 185 do 210 zł za butelkę. Dark Storm czy Dark Storm można kupić od 50 do 60 euro u mnie. Widziałem nawet, że idzie już po 80, 88, w zależności od tego oczywiście, gdzie ją zakupimy. W Polsce widziałem ją od 330 zł. Przepraszam, zerkam sobie na kartkę, bo ponotowałem sobie te rzeczy. Od 330 zł w Polsce idzie ją dostać, z tym, że muszę po prostu nadmienić, że jest to butelka litrowa, czyli mamy tutaj, było nie było, znaczy tutaj w tej chwili już nie, bo już ją więcej razy degustowałem, 300 ml więcej. Ale jeśli nawet to przeliczymy na 0,7 butelkę, to po przeliczeniu wyjdziemy na jakieś około 230 zł przy tej na 0,7, a pomiędzy 185-200 zł na Stormie. Czyli widzimy, że Dark Storm i tak jest droższy. Naleję sobie Dark Storma.
Pozwolę sobie wziąć takie kieliszki taliskowe, że tak powiem. Nie są to najlepsze kieliszki do degustacji, ale jakoś mam sentyment. Mam sentyment do tej destylarni, jak i do tych kieliszków. Tak jak już gdzieś wspominałem, że tak powiem, cała moja historia z whisky właśnie zaczęła się od Taliski. I znowu się zarymowało. Dobrze, spróbujemy teraz Storma. No, musiałbym nalać teraz równo, żebyśmy mogli jakkolwiek to porównać. Boję się troszkę teraz, kto mi pomoże w tym, a potem te wszystkie kieliszki wypił. Troszkę tego będzie. Dobrze. Mam obydwie teraz w kieliszku. Ciężko mi, żeby robić jakiekolwiek porównanie, czy nawet dać białą kartkę z tyłu, żebyśmy zobaczyli, która jest ciemniejsza, która jest jaśniejsza. Faktycznie Dark Storm jest ciemniejsza, ale jeszcze raz chciałem powiedzieć, nie wiem, czy to widać, prawdopodobnie nie widać przy tym świetle. Ale i tak nie ma to najmniejszego znaczenia w tym sensie, że obydwie są farbowane. Tak naprawdę nie wiemy, jaką mam farbę, gdyby nie było dodany do niej karmel. Nie wiem, zacznę od Storma, dlatego że zakładam, tak też jest reklamowany, że Dark Storm jest ten najbardziej dymny. Dlatego wolałbym zacząć od Storma, żeby potem ewentualnie porównać. Nie ewentualnie, tylko zacznę od Storma, żeby potem porównać go z Dark Stormem. Jeśli chodzi o nos, oczywiście od razu czuję dymność, czuję słodycz, czuję jakieś przyprawy i czuję cytrusy. Czyli taką typową taliskę bym powiedział. Nie wiem, czy teraz akurat odczuwam coś więcej, co bym odczuł teraz przy dziesiątce. Nie ukrywam, że mam dziesiątkę przygotowaną, żeby potem porównać. Sprawdzę sobie Dark Storma. Oj, no tutaj jest zdecydowanie bardziej wyraziste. Dostałem tym alkoholem po nosie. Teraz pytanie, czy on jest po prostu bardziej dymny, czy ta whisky jest młodsza. Niemniej w tej chwili się troszkę uspokoiło i mam taki słodkawy, nawet nie chcę przesadzić, ale nie wiem nawet, czy nie czekoladowawy zapach. Nie tyle karmel, Powiem nawet, że idzie w kierunku jakichś takich czerwonych owoców, co jest teraz dziwne. Pozwoliłem sobie nalać wcześniej również te dwie whisky do kieliszków, żeby troszkę odstały. Także chcę szybko pokazać. Teraz mam w takich kieliszkach. Chciałem tylko po prostu sprawdzić, jaka jest różnica. No, tak jak zawsze, po prostu ten alkohol już nie bije tak mocno po nosie. Nie wiem, czy mogę użyć takiego <laughs> sformułowania, ale ona pachnie jakoś tak dżentelmeńsko. Musiałem zdefiniować, nie, co to znaczy. Ale jest taka delikatniejsza w tej chwili. Czuję więcej przypraw, troszkę cytrusów. Teraz naprawdę czuję morskość. Czuję to, no, że słona, jest słona, wyraźnie słona. Powiedziałbym, że naprawdę słony karmel. No i muszę powiedzieć, no stoję naprawdę nad takim wzburzonym morzem, na skałach. No i taki silny wiatr od morza. Jest ta morskość, są te glony. No dobra, a co powie Dark Storm? Powiem szczerze, teraz jest dziwnie. Dziwnie dlatego, że w tej chwili mam wrażenie, że Dark Storm jest delikatniejszy, że jest bardziej słodki. Czy bardziej dymny, tego nie powiem, ale mam wrażenie, że nie ma tej pieprzowości może takiej, jak ma Storm. Pozwolę sobie już pić z tych kieliszków. W sumie mam tu tyle kieliszków, że oj, mam nadzieję, że potem mi ktoś pomoże. Zobaczymy, co powie nam język o Stormie. Dobra whisky. No, muszę powiedzieć, że jest mocna. Muszę powiedzieć, że czuję dębinę. Czuję pieprz, czuję ten chili touch albo tą pieprzowość taliski, która jest w końcu znana. Jest słodka, jest dym, ale powiem, że ten dym, który miałem na nosie na początku, jak gdyby był większy, był mocniejszy niż teraz to, co czuję na języku. Ja wiem, że ona jest dymna, 20-25 ppm-ów, No czuję teraz ten dym tutaj, ale na języku jednak ta przyprawowość, nie wiem, jak to powiedzieć, ta pieprzność po prostu jak gdyby wzięła górę. Czuję sól, czuję morskość i muszę powiedzieć, że naprawdę przyjemnie się pije. Jakkolwiek to brzmi. Naprawdę jest to whisky przyjemna w piciu. Nie wiem, jakie jest określenie na to. <laughs> Łatwa w piciu, przyjemna w piciu. Wezmę łyka wody. Zobaczymy Storma. Teraz Dark Storma na języku. Jest mocniejszy. Jest mocniejszy, jest intensywniejszy w smaku. Jest taka słodycz, ale ta słodycz idzie razem z taką pieprzowością, z taką ostrością. Gdzieś z tyłu poczułem smak kawy, takiej mocnej espresso, może espresso. Nie wiem, takiej naprawdę, no faktycznie espresso, takiej mocnej, intensywnej kawy, gorzkiej kawy, ale taką lubię. Jest ciekawy, mam wrażenie, że jest mniej złożony niż Storm i myślę, że chyba nie jest tak łatwy w odbiorze. Nie jest tak łatwy w odbiorze i nie jest tak łatwy w piciu. To znaczy na pewno jest to ciekawe whisky. Zdecydowanie kawa. Nie wiem, takie ma gdzieś jakiś taki smak skóry. Nie wiem, idzie w tą stronę. Nie wiem, może przez to, że te beczki były tak mocno wypalane. Czuć, że jest młoda, nie ma o czym mówić. Czuć, że jest morska, czuć, że to jest Taliska. Czuję, że stoję nad morzem. Naprawdę czuję tą bryzę morską. Ale mam wrażenie, jakby ona tu była taka przesłodzona. Nie wiem, Nie chcę, żeby ktokolwiek potem pomyślał, że powiem, ta whisky jest słodka, on skosztuje tej whisky i powie, gdzie tu jest słodycz, ale przy samym zapachu mam wrażenie, że jest dużo, dużo, dużo słodsza niż Storm i tak mam wrażenie, jakby ktoś troszkę sfejkował, nie wiem, jak to powiedzieć, bryzę morską. Tam jest coś tej bryzy morskiej, ale jakby czegoś ktoś coś dodał, jakby dodał ktoś coś czegoś, nie chcę powiedzieć sztucznego, ale czegoś, co nie pasuje po prostu do morza. To nie znaczy, że to jest źle. Nawet teraz trochę czuję taki zapach magii, który czuję często przy whisky po beczkach z sherry. Nie wiem, orzechy? Nie wiem, mam wrażenie, że dopiero teraz się otwiera ta whisky. Jeszcze raz spróbuję Storma bez popijania. Z popijania wodą. Mam wrażenie, że to jest bardziej kompleksowa whisky. Może jednak tutaj czuć trochę bardziej dąb. Nie jest może tak ostra jak Dark Storm w tym pierwszym odbiorze. Żeby było, nie wiem, może bardziej skomplikowanie albo bardziej wyjaśniająco, mam jeszcze tutaj kieliszek Taliski dziesiątki, żeby porównać. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chodzi o Storm, czy jeśli chodzi o Taliskę 10, praktycznie są w tej samej cenie. Tak samo są filtrowane na zimno, tak samo są farbowane, przepraszam, i farbowane i kosztują prawie tyle samo. Dlatego po prostu myślę, że warto stwierdzić, jeśli ktoś powie, mam ochotę na Taliskę, chciałbym skosztować morskiej, lekko torfowej whisky, którą wybrać? To myślę, że warto w tym momencie pomyśleć, bo wydam prawie te same pieniądze, jeśli wezmę pod uwagę te trzy. Oczywiście, jeśli ktoś lubi Taliskę, tak jak ja, chyba co widać za mną, to kupi i tą, i tą, i tą i sobie porówna. Niemniej dziesiątka, tak, tu jest coś więcej, nie? Tu jest wyraźnie więcej cytrusów, jest delikatniejsza. Nawet nie wiem, trochę dziwne, to nie powinienem, ale mam wrażenie, że powoli czuję rodzynki, ale to...
No tak. Nie, to jest whisky złożona, to jest whisky w porównaniu do tych. Może to nie jest bardzo kompleksowa whisky, nie bardzo złożona, ale w porównaniu do nich jest bardziej złożona. Czuję więcej warstw, czuję drzewo, czuję dębinę, ale troszkę inaczej. Nie tylko tyle, że jest ostra, fajnie rozchodzi się po podniebieniu, ale teraz, kiedy ją wypiłem po tych dwóch, wydaje się jakby słabsza. Nie czuję już tego chili touch, czyli z tego wynika, że Storm i Dark Storm są mocniejsze w smaku. Mają więcej pieprzu, pieprzności, mają więcej tego chili touch. Prawdopodobnie dlatego, że są młodsze po prostu. Jest to młodszy alkohol, nie jest tak dojrzały jak w dziesiątce, jeśli można mówić o super dojrzałym alkoholu w dziesiątce. Niemniej dziesięcioletni alkohol na pewno jest bardziej dojrzały niż 5, 7 czy 8-letni. Nie wiemy, jakie tu są beczki. Ale teraz, żeby dojść do konkluzji. Uważam, że są to dobre whisky. Oczywiście są to whisky też dobre dla początkujących, dla ludzi, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę z single maltami, albo w ogóle rozpocząć przygodę z single maltami, które są torfowe. Zanim może przejdziemy do potworów dymnych z Islay, warto może po prostu skosztować Taliskę. Ja nie ukrywam, ja bardzo lubię dymne whisky. Czasami, jak już to słyszałem, może być tak dymnie, że nie idzie bardziej i dalej smakuje. Niemniej uważam, że Taliska jest świetną whisky, jest dobrą whisky, jest dobrym standardem, myślę, że w dobrej cenie. Myślę, że kupując tą whisky nie pożałujemy. Mówię o miłośnikach <laughs> whisky, o tych, którzy lubią single malty. Uważam, że to jest dobra cena. Uważam, że jeśli chodzi o jakość do ceny, jest to naprawdę porządna whisky. Nawet jeśli nie ma podanego wieku. Jeśli miałbym osobiście wybrać, wybrałbym Storma. Jeśli chodzi o Dark Storma, przyznam się od razu, to jest dopiero chyba druga albo trzecia butelka, którą kiedykolwiek kupiłem. Bo kupiłem ją kiedyś, jaką pierwszą, kiedy kupiłem, powiem szczerze, rozczarowałem się. Po prostu nie wiem, oczekiwałem czegoś więcej, jakiegoś wow. Sobie pomyślałem, skoro to jest jednak droższy Talisker, jeszcze Dark Storm, nie tylko Storm, ale Dark Storm, że będzie coś więcej. Jest coś więcej, nie ukrywam. Jest troszkę inaczej, ale patrząc na cenę, cena, jakość, uważam, że warto wydać pieniądze na Storma. Jeśli ktoś chciałby skosztować Dark Storma, polecam, bo warto naprawdę skosztować Dark Storma, po prostu mieć to porównanie i po prostu skosztować tej whisky. Ale jeśli miałby ktoś porównać, powiedzieć, słuchaj Marcin, którą byś polecił, mam 35 euro, albo patrząc tutaj mniej więcej, jak powiedziałem, ile kosztują, około 200 zł, z czego ta jest droższa, bo trzeba od razu wydać więcej pieniędzy bezlitrowa, powiedziałbym, to kup Storma. Takie by było moje Empfehlung. Jeśli chodzi o porównanie znowu Storm i dziesiątka, polecam obydwie. Polecam obydwie. Naprawdę, ja powiem, jeśli chodzi o mnie, czasami są dni takie, że Taliska smakuje mi bardzo, a są takie dni po prostu, kiedy Storm <laughs> smakuje mi bardziej. Uważam, że to są dobre whisky, dobre whisky na piąteczki, dobre whisky, żeby usiąść sobie na balkonie, na, nie wiem, na tarasie, w ogródku, szczególnie w jakiś może jesienny wieczór, do tego cygaro, nie wiem, naprawdę to są fajne whisky. Wiem, że się troszkę rozgadałem, ale myślę, że warto było. Dziękuję, że byliście ze mną. Polecam się na przyszłość. Zapraszam do następnych filmów.